Dzień dobry, zapraszam na film o pełni, która będzie miała miejsce w Polsce o 1:33 w nocy z 26 na 27 grudnia. To będzie taka bardzo sympatyczna pełnia, dlatego że nawiązuje do tego, co kojarzy nam się ze świętami. Fakt, że to już tak troszeczkę po świętach, ale ten drugi dzień świąt przynajmniej będzie dość mocno już pod jej wpływem, a może i pierwszego końcówka też. Pełnia, jak widzimy, tutaj mamy księżyc, główny bohater wydarzeń, w opozycji do Słońca, bo to jest pełnia. No i księżyc mamy w raku. Rak to jest znak, którym księżyc włada, a więc księżyc jest we swoim własnym domu, jest u siebie, czuje się komfortowo i my dzięki temu też. To jest miejsce związane w ogóle ze sprawami domu, poczucia bezpieczeństwa, z rodziną, rodzicami, korzeniami, ojczyzną, narodem. Generalnie no jesteśmy u siebie, dobrze się u siebie czujemy. Chociaż oczywiście, jak wiadomo, już wiele razy mówiłam o tym, pełnia polega właśnie na tym, że jest opozycja między Księżycem a Słońcem, co rodzi napięcie. To jednak są pewne okoliczności, które doskonale na nią wpływają i to napięcie zrównoważą. A mianowicie mamy tutaj jeszcze dwóch bardzo ważnych aktorów w tej pełni. Jest to Saturn i jest to Jowisz. Jak się przypatrzymy na taką geometryczną figurę, jaką te cztery planety razem tworzą, to tutaj mamy dużą podstawę, jeden bok, małą podstawę, drugi bok trapezu. I to jest taka bardzo pozytywna figura, również astrologiczna, nie tylko geometryczna. A wynika jej pozytywność stąd, że fakt, że podstawą jest opozycja, ale potem mamy trzy sekstyle, które rozładowują to napięcie między tymi dwiema planetami za pomocą tych trzech pozytywnych aspektów między tymi czterema w sumie planetami. Poza tym, że te tworzą ze sobą sekstyle, trzeba jeszcze zauważyć, że Słońce z Jowiszem tworzy trygon, tak samo jak Księżyc z Saturnem. Czyli generalnie bardzo dużo jest tej pozytywnej energii między nimi i jakby obchodzą tą negatywną opozycję, która łączy bezpośrednio Słońce z Księżycem. Istotnym oczywiście elementem jest tutaj Słońce, które jest w Koziorożcu, którego władcą jest Saturn, będący w Neptunie, przepraszam, w Rybach, pod władzą właśnie Neptuna, który też jest w Rybach. No i teraz Saturn to jest strukturyzacja, to jest układanie, to jest wprowadzanie dyscypliny, ale ponieważ w Rybach to w sposób łagodny, zrównoważony, taki ludzki, tak? No, musi być dyscyplina, ale taka czująca, powiedzmy, tak? Taka z wyobraźnią, taka ze współczuciem, poukładana, ale nie bezwzględna. Do tego mamy jeszcze ten pozytywny aspekt z Jowiszem, który jeszcze wprawdzie jest w retrogradacji, ale już prawie nie. On już się zatrzymuje, zwalnia, zaraz będzie szedł do przodu i ta jego w związku z tym strona konserwatysty w byku, tak to jest to, o czym mówiłam w nowiu, że to były takie no, konserwatywne hamulce, to teraz już tego nie będzie. On już będzie taki ekspansywny, taki radosny, szczęśliwy na niwie tego byka, który jest związany z sprawami materialnymi, zapewnieniem sobie w ogóle no, takiej egzystencji w sensie materialnym, tak? I teraz mamy nadal właśnie te dwie planety są bardzo istotne w pozytywnych relacjach z Księżycem i Słońcem. No, pełnię mamy skupioną na domu, na rodzinie, na wartościach, na narodzie. I to wszystko jest wspierane przez Jowisza i Saturna, które w sposób taki konstruktywny, ale optymistyczny wspierają tego typu kwestie, tak? Czyli generalnie w ogóle pełnia to jest taki moment kulminacji, bo na nowiu mówiłam, że wszystko rośnie, te sprawy, które tam wtedy były istotne, one miały urosnąć, a teraz mamy taki czas, że to już urosło, jak widzimy po księżycu jest duży i przejawi się właśnie na polu tych spraw domowo-rodzinno-narodowych, że tak powiem, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Przede wszystkim ludzie odczują spokój, właśnie spokój, taki porządek, taki wreszcie jakąś stabilizację, nawet jeżeli to będzie tylko przez kilka dni. Na razie mówimy tylko o tych 2 tygodniach po pełni. To będzie taki czas takiego oddechu, radości, takiej całkiem sporej, chociaż troszeczkę kontrolowanej, bo nadal Jowisz jest w byku, a byk jest ziemski, więc on skakał do góry nie będzie. Ale to już jest naprawdę, to może i dobrze, bo za dużo to niezdrowo. Ale i też takiego poczucia, że no nie będzie nam już nic brakować. No oczywiście to trochę tak na wyrost, ale to będą takie optymistyczne dni. Jeżeli chodzi o samą pełnię, to tak naprawdę to wszystko to jest aż tyle i tylko tyle, dlatego że no mamy tylko te 4 planety zaangażowane, reszta w zasadzie nie ma związku z pełnią takiego istotnego, albo to są nieistotne punkty. Ale dlatego, że dość istotne to jest dla ludzi w tym czasie, to wspomnę o Merkurym, który tutaj jest w Strzelcu w retrogradacji.
w koniunkcji z Marsem i w kwadraturze z Neptunem. To jest o tyle istotne i on będzie w tej retrogradacji do 3 stycznia, żeby w tym czasie nie podejmować, nie przeprowadzać ważnych transakcji handlowych, nie sprzedawać, nie kupować drogich rzeczy, nie podpisywać długoterminowych, ani w ogóle najlepiej żadnych kontraktów. Bo albo ktoś was wprowadzi celowo w błąd, albo przez niedopatrzenie, albo przez pośpiech, bo Mars, tak? No, można popełnić błąd zupełnie niepotrzebnie. Poza tym no to, że ten Merkury tam z Marsem się spotyka w tym Strzelcu, no to w rozmowach będziemy czasami tak właśnie może nawet nie natarczywi bardzo, bo Merkury jest w retrogradacji, ale także nie pomyślimy, zanim powiemy i tak coś, no potem będziemy tego żałować, tak? No, i to będzie bolało tą drugą stronę, dlatego warto, raczej tego nie unikniemy, ale warto zrobić taką jedną rzecz, że jak już taką głupotę palniemy, albo jeżeli z drugiej strony ktoś poczuje się przez kogoś zraniony, to potem na początku stycznia warto jest wrócić do tej rozmowy i nawet powiedzieć, słuchaj, wiesz, bo to powiedziałeś, powiedziałaś w taki sposób, mnie to bardzo zabolało. I wtedy prawdopodobnie okaże się, że ta druga osoba nawet nie wiedziała, nie zdała sobie sprawy z tego, że tak było. A to może być naprawdę ważna relacja i szkoda ją stracić właśnie z powodu takiego głupiego nieporozumienia, które akurat w tym czasie może mieć miejsce. Poza tym jeszcze mamy Urana w Byku, który też jest w retrogradacji. On jest do końca stycznia w tejże retrogradacji. To jest tak od strony też takiej globalnej. Znaczy, że generalnie chcielibyśmy, no bo Uran jest w Byku już zresztą od lat, chcielibyśmy zmienić warunki posiadania, tak, żeby było bardziej sprawiedliwie, żeby było bardziej, może porówno to też nie jest do końca dobrze powiedziane, no ale żeby nie było takich dużych dysproporcji w posiadaniu, żeby w ogóle ludzie zmienili stosunek do przedmiotów, do posiadania, do spraw materialnych. Ale w momencie, kiedy Uran jest w retrogradacji, no to ten nasz może i uczciwe, i prawdziwe, i szczere intencje, one trochę tak palą na panewce, dlatego że chcielibyśmy, ale nie wiemy jak, nie wiemy kiedy, nie wiemy z kim i tak dużo energii idzie, że tak powiem, w powietrze. No niemniej jednak to już tylko miesiąc. On potem się zatrzyma, będzie szedł dalej we właściwym kierunku. I jeszcze już, skoro mówimy o wszystkich retrogradacjach, to wspomnijmy o Chironie, który jest tutaj sobie w połowie Barana. On 28 grudnia przestanie właśnie się toczyć do tyłu, zacznie iść z powrotem do przodu, co zmieni Podejście do naszych takich niezabliźnionych starych ran, bo będzie nam łatwiej sobie z nimi poradzić. W ogóle takie uzdrawiające procesy łatwiej teraz pójdą i nie tylko te wewnętrzne, też to chodzi o takie jakieś długotrwałe choroby, często związane z jakimiś zaszłościami. To teraz będzie łatwiej się ich pozbyć. Ludzie tacy, którzy mają już doświadczenie w takich dziedzinach, będą lepiej w stanie pomóc innym, poprowadzić ich w kierunku takiego samouzdrowienia. To taki pozytywny moim zdaniem aspekt. Generalnie to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o pełnię i okoliczne retrogradacje, żeby było cokolwiek więcej. Życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zapraszam do oglądania prognoz rocznych i już tych na styczeń. One się ujawniają codziennie dla jednego znaku jedna, poza Wigilią i pierwszym dniem świąt, kiedy stwierdzam, że raczej więcej będziecie spędzać czasu, mam nadzieję, z bliskimi przy stole niż ze mną na YouTubie. Ja tam też mam rodzinę, też z nimi będę spędzała święta i każdemu życzę, żeby te dni spędził z najbliższymi. A zapraszam do subskrypcji, oczywiście subskrybowania kanału, żebyście wiedzieli, co kiedy znowu wymyślę. <laughs> I do widzenia.